Zaczynamy jednak od szokującej sprawy z ulicy Ślężnej we Wrocławiu. Z jadącego karawanu jednej z firm pogrzebowych na jezdnię wypada worek. Co dalej? Proszę spojrzeć.
Te zdjęcia zarejestrowaliśmy chwilę po tym, jak z karawanu wypadł worek, blokując ruch na skrzyżowaniu ulic Ślężnej i Armii Krajowej we Wrocławiu. Karawan ruszał ze skrzyżowania, gdy otworzyła się klapa z tyłu samochodu, a na jezdnię wypadła zawartość auta. Pracownicy firmy zatrzymali się już za skrzyżowaniem. Jeden z nich podszedł do leżącego na jezdni czarnego worka, drugi cofnął samochód. Obaj wyjęli z samochodu nosze i wspólnie podnieśli worek, umieścili go w karawanie i odjechali. Właściciel firmy nie chciał wystąpić przed kamerą. Wyjaśniał nam, że w worku nie znajdowały się zwłoki. Były w nim trzy inne worki pełne worków przeznaczonych do transportu zwłok. Cały pakunek miał ważyć kilkadziesiąt kilo i dlatego pracownicy mieli problem z włożeniem go z powrotem do samochodu.
Ocenę sytuacji pozostawiamy Państwu.
Właśnie od tej szokującej historii, o której mówimy Państwu już od wczoraj. Dziś prokuratura sprawdza, czy nie doszło do przestępstwa. Nasza reporterka Sylwia Gazda, która wraz z operatorem zarejestrowała zdarzenie, dotarła też do monitoringu szpitala wojskowego. Stamtąd firma pogrzebowa chwilę przed wypadkiem na Ślężnej zabrała ciało zmarłego pacjenta.
Prokuratura wystąpi do telewizji Wrocław o udostępnienie tych zdjęć. Zrobiliśmy je wczoraj na skrzyżowaniu Ślężnej i Armii Krajowej, chwilę po tym, jak z karawanu firmy pogrzebowej wypadł czarny worek.
Po obejrzeniu tego filmu zdecydowaliśmy się na wykonanie czynności sprawdzających, mających na celu ustalenie, czy doszło tutaj do popełnienia przestępstwa, czy faktycznie w worku, który wypadł z karawanu, znajdowały się zwłoki i czy doszło tutaj do popełnienia przestępstwa, ewentualnie znieważenia zwłok ludzkich.
Worek wypadł z karawanu kilka minut po godzinie 11. Wysunął się na jezdnię, gdy karawan ruszał ze skrzyżowania. To zapis monitoringu szpitala wojskowego przy ulicy Weigla. Widać, jak na chwilę przed zdarzeniem samochód firmy pogrzebowej z otwartą klapą opuszcza teren placówki. Szpital potwierdza, że firma pobrała zwłoki zmarłego tam pacjenta.
To jest dowód na to, że zostały wydane zwłoki. Bo przecież samochód nie przyjechałby tutaj po nic. Ja to potwierdzam, tak. Szpital to potwierdza. Wydano zwłoki przed 11, potem wyjechał samochód.
Wczoraj w rozmowie z nami przedstawiciele firmy pogrzebowej zaprzeczyli, że z karawanu wypadły zwłoki. Twierdzą, że w worku były inne worki. Chcieliśmy dziś z nimi porozmawiać, ale byli nieuchwytni.
Gdzie ich znajdziemy?
Nie powiem tego pani.
No tak, spróbuję.
Chyba zrozumiały, prawda?
Sprawę wyjaśni prokuratura. Wrocław, Sylwia Gazda.
A my do tej sprawy też na pewno będziemy w faktach wracać.